Znajdujemy się właśnie w dawnej zabytkowej szkole medycznej, zlokalizowanej gdzieś w Polsce. Jest to budynek zabytkowy i zaczynamy sobie nasze zwiedzanie tego miejsca od strychu. Przepiękny hol zabytkowy. Kasztan. Nie orzech to jest. Nieźle. Miejsce to jest odbierane już człowiekowi przez naturę.
Budynek stoi pusty od wielu lat. Jak zresztą widać po stanie zachowania tego miejsca. W zasadzie wszystkie ściany są już odrapane i tynk, jak i farba odpada. Ale mimo wszystko miejsce ma swój urok i klimat. Za chwilkę dojdziemy do miejsca, gdzie zachowały się jakieś pozostałości po tej szkole. No i tak jak wspominałem, mamy tutaj pozostałości po funkcjonowaniu tego miejsca. Popakowane książki, jakieś roczniki, ogólnie mnóstwo książek, ławki szkolne i kolejne partie zapakowanych książek. Bardzo szkoda takiego miejsca, bo niestety z roku na rok, jak to można by się domyślić, niszczeje i marnieje. Aż w końcu rozpadnie się i będą musieli go wyburzyć. Pewnie ku uciesze tych, którzy tym zarządzają. Jesteśmy teraz na portierni. Mamy jakieś kuwetki. Nie, to nie są kuwetki, to są takie haczyki na klucze po prostu. Nie wiem, czy tutaj był też internat. Być może, a być może nie. Tam mamy pod tą pleksą jakąś makietę. Nie jakąś, bo ja wiem, co to jest, ale niestety z racji tego, że mogłoby to wskazać na miejsce tego obiektu, to niestety wam nie powiem. Niestety przykro mi. Dobra, idziemy dalej. No i kolejne partie książek. Tutaj muszę się już lekko schylić, bo nie wiem, kto tam za oknem może na mnie patrzeć. Aczkolwiek tutaj nie ma już wiele oprócz tych książek, które mijamy po prawej stronie. W tej pozycji, mówiąc szczerze, trochę mi tu pachnie kocimi siuśkami. Może i tu są kocie siuśki gdzieś. Oby tylko siuśki. Tutaj mamy ławki szkolne, krzesełka szkolne, takie trochę aulowe jakby.
A tutaj ławki szkolne. Spoko. Tutaj mamy wejście na górne piętro. Za chwilę tam pójdziemy. No i tych mnóstwo książek. Wyglądają dość stare, aczkolwiek niekoniecznie. To jest 54. Po prostu ładnie wydane. Łazienki, sale, być może wykładowe. Trudno powiedzieć. Trochę mi się tu sapie. Powiem szczerze, że chodzenie na kucki jest dość męczące. Co nic ciekawego. Stara kserokopiarka i tyle. Dobra, jeszcze przejdźmy sobie na drugą stronę budynku. Na stronę, w której jeszcze dość ciekawe rzeczy są. Widzicie, mamy tutaj fajny dach, tylko trochę jest więcej światła. Fajnie to się prezentuje. Już troszkę słońce zachodzi. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Przejdźmy sobie dalej. Tam też są fajne artefakty. Tutaj za chwilę pójdziemy. Turzu. Może zamykaj drzwi? <laughs> Nie wiem. Tu mamy jakieś mapy. Tak, to są mapy. Zobaczmy, jak to wygląda. Zniszczenia Warszawy przez hitlerowców. No ciekawe. 69 rok. Nieźle. Dobra. Bardzo fajny artefakt. A co tam? Tutaj nic nie ma.
WA, nie, AM. Kompania Podchorążych. Różne mapy, mapy. Nieźle, nieźle. Bardzo ciekawe. Tu widać, że dach ulega już destrukcji. Jakimiś takimi śmiesznymi podpórkami został wzmocniony. Niezbyt to wygląda dobrze. Chodźmy dalej. Tutaj na tym poddaszu, w tym strychu została dobudowana jakby tutaj cała ta przestrzeń. Magazyn chemiczny. Co my tu mamy? Taki regalik chyba na... Taki biblioteczny tutaj, chyba karty biblioteczne były w tych przegródkach, w tych szufladkach. Tutaj resztki z masek. Widzę nawet zapasowe szkiełko. Jakieś paski od masek. I baterie. Nieźle, baterie są tutaj. A to tam, co my tu mamy? Zeszyt pracy rentgenometru. Okej, fajnie. Który rok? 09, 69, 69, nieźle. Tutaj tablice informacyjne. O, bardzo ciekawa rzecz. Co my tu mamy fajnego? Nie wiem, co to jest. Pakiet SF00G, sposób użycia. Jak wiecie, co to jest pakiet 0 SG S S SF006, to dajcie znać w komentarzu. Tutaj całe te pakiety. Nie wiem, co to są za pakiety. Nie chcę tego dotykać. Może to jest jakieś trujące, nie wiem. Jakieś, no troszkę jak ogrzewacze chemiczne, ale to pewnie nie są ogrzewacze. To są jakieś szkiełka chyba, albo przykrywki od słoików. Dobra, chodźmy dalej. Magazyn gospodarczy. W magazynie pustka. Magazyn sprzętu sanitarnego. W magazynie... O, tutaj coś jest. Jakieś klosze. Nie wiem. I jakieś tablice. Plac zabiegów specjalnych. Okej. Okej. Takie pustawe te tablice. Nie, coś tu jest jednak. Nieźle.
Flagi polskie. Dobra, chodźmy dalej. Podłoga trochę się ugina. Tu co mamy? Okej, jesteśmy w dalszej części. Trochę mniej światła. Jakaś butelka z czymś. I dalsza część poddasza, strychu. Dobrze, chodźmy dalej. Mniej światła. Ciekawe pomieszczenie z regalikiem takim medycznym. Szafa pancerna. Okej. Wygląda na szatnię. Jakąś przebieralnię. Zejdźmy sobie na dół. Sekretariat. Ładne żyrandole. Epokowe. Też ciekawie. Gabinet medyczny. Okej. Nie byliśmy tu pierwsi. To jakaś szafa. O, tutaj są świetne te żyrandole. No, powiem, że robią wrażenie. Szkoda, że już tak ciemno się robi. Ale powiem, przyznam wam się do czegoś. Jestem tu już drugi raz. To jest film łączony z dwóch filmów, bo okazało się, że właśnie tej części, której teraz jesteśmy, zapomniałem, nie dotarłem tutaj w ogóle. I w zasadzie chwilę po tym, jak wyjechałem, przyjechałem tu z powrotem. Taki jestem sprytny. O, super żyrandole. Jeszcze trzeba będzie zrobić zdjęcia jakieś. O, no proszę. Jesteśmy w auli. No to jest, powiem wam, że świetnie wyglądająca część tego obiektu. Jestem w szoku. Wprawdzie wszystko się rozpada, tynk się sypie, ale robi wrażenie.
Panel sterujący, gramofon. Kurde. Nieźle. Robi wrażenie naprawdę. Przynajmniej na mnie. Dobrze, chodźmy dalej, zobaczmy, co tam się kryje. No, ten sufit to tak, powiem wam, że lekko się rozpada. Czy nawet nie lekko, co bardzo. Tutaj chyba były wyświetlacze, projektory. No i nawet mamy tutaj jakiś film. Nieźle. Leczenie ogólne oparzeń. Jakieś resztki z tego projektora pewnie. Został rozmontowany niestety. Jakieś gniazdo przyłączeniowe. Robi wrażenie. Przejdźmy sobie drugą stroną. Może. Jak nam się strop nie zawali, ani podłoga. Dobra, zejdźmy sobie jeszcze na parter. Księgarnia. Godło Polski. Poza tym już nic ciekawego. Dobra, schodzimy sobie na parter, a właściwie do piwnic. I myślę, że tam zakończymy naszą wycieczkę po tym miejscu. Mamy takie tablice na ścianach. Tutaj akurat nic nie ma, ale zaraz wam pokażę, że jednak coś na nich jest. Tutaj w ogóle, moim zdaniem, to jest najciekawsza część tego obiektu. Mam tutaj super żyrandole z epoki. Wydaje mi się, że one są wzorowane na lampy naftowe, patrząc na te pokrętełka jakby. Oczywiście wszystko w pajęczynach. Pająków nie ma. Fajnie to wygląda naprawdę, nie? Przynajmniej mi się podoba. Magazyn mundurowy.
W magazynie już śladu nie ma, ale za to mamy klimatyczne okienko, przez które bardzo fajnie światło wpada do tego pomieszczenia. Chodźmy dalej. Co to są znicze? Nie, to nie są znicze. To są chyba takie palniki. No albo nie wiem, co to jest. Wydawało mi się, że to są palniki takie. Kurde, nie pokazuję wam. Dobra, teraz lepiej. Nie wiem, co to jest w sumie. Jak wiecie, co to jest, to napiszcie proszę, bo nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że to są jakieś palniki takie, że się stawiało komuś tam. Nie, zresztą nie wiem. A tu mamy z kolei <laughs> cały komplet gaśnic, w tym jedna, w której można zajrzeć do środka. No i tu mamy już właśnie te wspomniane tablice z informacjami. Na przykład są porównanie wojskowej skuteczności broni. Dobra, zobaczmy jeszcze kawałeczek. I pomalutku będziemy się stąd ewakuować. Ugrupowanie jednostek ratowniczych w strefie zamiejskiej i marszowe. Okej. O, tu mamy PRL-owskie lampy. Klasyczne. To jakaś szatnia chyba. Przynajmniej te wieszaki mogą o tym świadczyć. Tu mamy takie podwyższenie jakby. Być może była to jeszcze jakaś sala wykładowa. Tu mamy jakieś przyciski do oświetlenia chyba. Gabloty, rezerwa, sufit. No tak, oświetlenie. Zobaczmy, no. Tak trochę współcześnie już, aczkolwiek i tak pewnie lata 90. albo jak nie 80. No tutaj mamy te gabloty podświetlane. Dobra, to myślę, że w tym miejscu możemy się już pożegnać. No i standardowo, jeśli Wam się podobał filmik, to zachęcam do polubienia, subskrybowania, jeśli nie subskrybujecie, skomentowania, jeśli chcecie skomentować. A także zapraszam Was na moje media społecznościowe, gdzie umieszczam zdjęcia z wycieczek, wypraw, eksploracji, z których też nie ma filmu czasami. Linki do Instagrama i do Facebooka w opisie tego filmu, jak również w opisie kanału. Dobra, to w tym miejscu myślę, że mogę się z Wami już pożegnać, więc do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.